Dzień dobry, witamy w południe zimowe już południe. No, u nas bez większych zmian, chociaż ostatnio było troszkę ruchu, bo piątka dzieci w ostatnim miesiącu, dwóch wyszła do domu. Dwoje w najbliższym czasie będzie do budzika przyjętych. Powolutku przygotowujemy się do świąt. Już w holu stoi żywa choinka. Chcemy się pomimo trwającej epidemii w jakiś sposób zaznaczyć to, że jednak są święta Bożego Narodzenia, że jest Mikołaj, będą prezenty dla dzieci i na ile to tylko możliwe będziemy ten czas wspólnie spędzać i troszeczkę chociaż zaznaczając czas świąteczny. Z takich innych działań to musimy dokonać remontu dachu. Mamy już firmę, która będzie to robić, są założone rusztowania, żeby to wszystko się odbywało na zewnątrz. Oczywiście przy funkcjonującym budziku mamy nadzieję, że w miesiąc, półtora będzie ten remont przeprowadzony.